Nazywał się Dawid Kosiński. Dla jednych były gangster, dla innych człowiek, który próbował wyrwać się z piekła. Odsiedział swoje. 7 lat za rozboje, wymuszenia i brudne interesy, o których dziś mało kto chciałby pamiętać. Gdy wychodził z więzienia, nie oglądał się za siebie. Miał tylko jeden cel – być ojcem dla swojej córki, Wiktorii. Po wyjściu wrócił do Zabrza. Miasto nie zmieniło się wiele, tylko on był inny. Unikał dawnych znajomych, unikał problemów. Pracował jako magazynier, wynajął małe mieszkanie na obrzeżach i, co najważniejsze, odbudował relacje z córką. Każdy dzień spędzony z Wiktorią był jak dar. Miała 11 lat, wielkie niebieskie oczy i śmiała się tak, jakby świat nie znał bólu. Dawid przysięgał sobie, że przeszłość nigdy nie wróci. Nie pozwoli na to, ale jak to zwykle bywa, przeszłość nie pyta o zgodę. Ona wraca, kiedy najmniej się jej spodziewasz. Telefon zadzwonił o 3:47 nad ranem. Dawid od razu wiedział, że coś jest nie tak. Dźwięk był nienaturalnie głośny. Jakby krzyczał: obudź się, wszystko się wali. Halo? Powiedział zaspanym głosem, siadając na łóżku. Pan Kosiński? Odezwał się głos kobiety, spokojny, ale z wyraźnym napięciem. Tak. O co chodzi? Tu dyżurna ze szpitala dziecięcego w Katowicach. Pańska córka, Wiktoria, została przywieziona po północy. Miała obrażenia. Nieprzytomna. Karetka zabrała ją z jednego z osiedli. Dawid zamarł. Serce zabiło mu jak młot. Co? Jakie obrażenia? Co się stało? Policja prowadzi postępowanie. My tylko udzieliliśmy pomocy. Jeśli pan może, proszę przyjechać jak najszybciej. Telefon wypadł mu z ręki. Ręce zaczęły drżeć. W głowie miał pustkę, a potem tylko jedno słowo – zemsta. Szpital był cichy, aż za cichy. Światło jarzeniówek odbijało się od zimnych kafli. Dawid przeszedł korytarzem prowadzony przez młodą pielęgniarkę. Nie zadawał pytań, bał się odpowiedzi. W końcu stanęli przed salą z numerem 12. Wiktoria leżała na łóżku, podłączona do aparatury z opuchniętą twarzą. Miała rozciętą wargę, zadrapania na szyi i bandaż na głowie. Obok łóżka stał policjant. Przepraszam, pan jest ojcem? Zapytał funkcjonariusz, podchodząc. Tak, co się stało? Dawidowi zadrżał głos. Pańska córka została napadnięta na osiedlu. Według wstępnych informacji trzech chłopaków, nieletni. Zaatakowali ją bez powodu, dla zabawy. Jeden z nich to syn pewnego znajomego. Dodał z ciężkim spojrzeniem. Dawid zamarł.
Spojrzał na twarz córki. Jej policzki były blade, a oddech ciężki. I wtedy coś w nim pękło. Przeszłość, którą próbował zakopać, powróciła z siłą huraganu. Stare instynkty obudziły się jak dzikie zwierzę. Nie było już miejsca na spokój. Tego samego dnia zniknął z mieszkania. Pożegnał się tylko spojrzeniem. Stojąc nad łóżkiem córki, szeptał jej do ucha. Obiecałem, że już nigdy nie wrócę do tamtego życia. Ale ty jesteś ważniejsza. Nikt cię nie dotknie bezkarnie. Wyszedł ze szpitala. Szedł bez słowa, ale w jego oczach płonęło piekło. Gdy wsiadł do tramwaju, wyjął z kieszeni stary telefon. Uruchomił go po raz pierwszy od lat. W książce kontaktów były tylko trzy numery. Każdy z nich oznaczał jedno: przemoc, zemstę i koniec starego Dawida. Wcisnął pierwszy numer. Halo? To ja. Potrzebuję was. Myślałem, że skończyłeś z tym światem. Skończyłem, ale oni zaczęli. Cisza w słuchawce trwała może 2 sekundy. Potem usłyszał tylko: gdzie i kiedy? Dawid spojrzał przez okno tramwaju. Miasto spało, ale burza już nadchodziła. Dziś wieczorem zaczynamy. Dawid nie spał tej nocy ani przez chwilę. Siedział w opuszczonym garażu na obrzeżach Zabrza. Miejscu, które kiedyś służyło mu jako punkt spotkań z ludźmi, których lepiej było nie znać. Teraz znów miał przy sobie tych samych ludzi z tą różnicą, że w oczach każdego z nich było coś więcej niż tylko lojalność. Był tam Szuler, były złodziej samochodów, który dla Dawida robił kiedyś brudną robotę. Gruby Wojtek, mistrz w zastraszaniu i egzekwowaniu długów, oraz Igor, specjalista od informacji, który znał każdy telefon, każdy adres, każde słowo, które padło na ulicach Śląska. Na stole leżała kartka, niepozorna, ale dla Dawida miała wagę wyroku śmierci. Była to lista. Masz pewność? Zapytał Szuler, wskazując na pierwsze nazwisko. Nie tylko pewność. Mam nagranie z monitoringu i świadka, odpowiedział Dawid chłodno. Ten gnój, który zaczął, to syn starego Banacha. Pamiętacie, nie? Robił dla nas kiedyś transporty z Czech, potem zdradził. Myślałem, że karma już go dorwała. A jednak nie, dodał Igor. Teraz zarabia na wynajmowaniu małolatów dla rozrywki i nikt się nie czepia, bo ma dojścia. Ale ten chłopak to był tylko początek. Dwóch pozostałych to dzieciaki z osiedla Roosevelta. Lubią się popisywać. Dawid słuchał bez emocji. W jego oczach paliła się tylko jedna myśl. Niech cierpią. Każdy z nich.
Zaczęli od obserwacji. Nie byli głupi. Wiedzieli, że jeśli zaczną działać bez planu, nie tylko ściągną na siebie uwagę policji, ale i zniweczą szanse na prawdziwą zemstę. Dawid był inny niż kiedyś. Nie działał już z gniewu. Teraz działał z chłodną kalkulacją. Pierwszy na liście Kamil Banach. 17-letni nadęty z poczuciem nietykalności, bo tatuś zna ludzi. Miał zwyczaj chwalić się przed kolegami, jak to przetrzepał jakąś gówniarę, bo mu się pyskowała. Nikt mu nie odpowiedział. Nikt nie miał odwagi, ale Dawid miał coś więcej niż odwagę. Czwartek, godzina 21:04. Kamil wychodził z siłowni, rozmawiając przez telefon i śmiejąc się głośno. Nie zauważył dwóch postaci w ciemnych kurtkach, które szły za nim. Dopiero gdy znalazł się przy swoim aucie i schylił się, by odblokować drzwi, poczuł zimną stal na karku. Spokojnie, książę. To tylko rozmowa, wyszeptał Wojtek. Zanim zdążył krzyknąć, kaptur zasłonił mu twarz, a ciało zostało wciągnięte do ciemnego wana. Nikt nie widział, a nawet jeśli nikt nie zamierzał mówić. Gdy Kamil się ocknął, leżał związany na krześle. Przed nim stał Dawid. Nie krzyczał, nie przeklinał, tylko patrzył. Milczenie trwało prawie minutę. Wiesz, kim jestem? Zapytał w końcu. Kamil nic nie odpowiedział. Oczy miał rozszerzone, a ciało zlane potem. A wiesz, kim była ta dziewczynka, którą pobiłeś ze śmiechu, bo się stawiała? Chłopak zbladł. Dawid zbliżył się, położył dłoń na jego ramieniu i szepnął. To była moja córka. Uderzenie przyszło nagle, nie pięścią, ale emocją. Dawid wyjął z kieszeni zdjęcie Wiktorii, zrobione jeszcze przed napaścią. Pokazał je chłopakowi. To ostatnia rzecz, jaką zobaczysz, zanim staniesz się kimś, kogo własny ojciec się wyprze. W ciągu kolejnych 2 godzin Kamil przeżył coś, co zostawiło ślad na resztę życia. Nie zginął. Ale rano jego ojciec znalazł go pod domem, nagiego, z pociętymi ubraniami i kartką przyklejoną do piersi. Ruszyłeś nie to dziecko. Wieczorem Dawid wrócił do garażu. W ciszy odpalił papierosa i spojrzał na listę. Jeden mniej. Igor podał mu nowe informacje. Dwóch pozostałych, Michał Głowacki i Krystian Podolski, są blisko i właśnie planują coś nowego. Znowu na dzieciaki. Dawid skinął głową. Jutro. Ich czas się kończy.
Noc była gęsta, wilgotna i pachniała deszczem. Dawid siedział w aucie zaparkowanym przy bocznej ulicy niedaleko osiedla Roosevelta. Silnik był wyłączony, światła zgaszone, a jego oczy wpatrzone w wejście do bloku numer 14. To tam mieszkał Michał Głowacki, kolejny z listy. Drugi z oprawców jego córki. Obserwacja trwała od 2 dni. Igor jak zawsze dostarczył wszystko, rozkład dnia, nawyki, kontakty. Michał był przewidywalny i właśnie to miało go zgubić. Dawid nie działał już jak człowiek, działał jak cień, jak duch przeszłości, który wrócił tylko po to, by wymierzyć sprawiedliwość. Nie przez sąd, nie przez policję, ale przez ból, przez strach. Tego wieczoru Michał wyszedł jak zwykle. Dres, kaptur na głowie, słuchawki w uszach. Myślał, że jest nietykalny, że nic go nie ruszy. Miał wrażenie, że wszystko, co wydarzyło się z tą dziewczyną, było tylko zabawą, która wymknęła się spod kontroli. Tak mówił, tak się usprawiedliwiał, ale dla Dawida to nie była zabawa. To był gwałt fizyczny, psychiczny, na niewinności, której nie da się przywrócić. O 21:16 Michał wszedł w zaułek między garażami. To był jego skrót, trasa, którą zawsze wracał do domu z osiedlowego baru. I to właśnie tam czekał Dawid, w cieniu, bez słowa. Dopiero gdy chłopak go minął, poczuł uderzenie, mocne, czyste, prosto w splot słoneczny. Michał upadł na kolana, zgiął się z bólu, próbując złapać oddech. Wtedy Dawid wyjął zdjęcie. Widzisz ją? Zapytał. To była twoja ofiara. Teraz ty jesteś moją. Nie pobił go do nieprzytomności. Nie musiał. Michał zrozumiał w jednej chwili, że wszystko się kończy, że przeszłość wróciła, że ktoś po niego przyszedł. Gdy Dawid odszedł, chłopak został na kolanach, dygocząc z przerażenia. Wiedział, że to dopiero początek. Dzień później Krystian Podolski, najmłodszy z całej trójki, zaledwie 16 lat, ale już z reputacją króla ulicy. Nikt nie odważył się mu przeciwstawić. Chodził z nożem w kieszeni, z tatuażem pod okiem i z butą w głosie. To on nagrywał całą napaść na Wiktorię. To on później pokazywał nagranie w szkole. To on się śmiał. Teraz nie było mu do śmiechu. Dawid nie działał sam. Igor i Wojtek przygotowali plan. Krystian miał zwyczaj chodzić wieczorami na boisko przy szkole. Tam spotykał się ze swoimi kolegami od spraw do załatwienia. Ale tego wieczoru nikt się nie zjawił. Tylko on i trzy sylwetki w kapturach. Zorientował się za późno. Co jest, kurwa? Warknął, gdy ktoś złapał go od tyłu.
Odpłata, szepnął ktoś mu do ucha. Został wciągnięty za budynek. Tyle wystarczyło. Dawid spojrzał mu w oczy i powiedział tylko jedno zdanie. Za każdą sekundę, którą moja córka spędziła w szpitalu, ty spędzisz minutę. W strachu uderzył raz, potem drugi. Nie żeby zabić, ale żeby zostawić coś, co zostanie z nim na zawsze. Bliznę, nie tylko na twarzy, w psychice. 3 dni później cała dzielnica mówiła o tym, że trzech chłopaków zniknęło. Jeden trafił do szpitala psychiatrycznego, drugi uciekł do Niemiec, trzeci zamknął się w domu i nie wychodził przez tydzień. Policja pytała, ale nikt nie mówił, nikt nie słyszał, nikt nie widział. Dawid wrócił do garażu, spojrzał na listę. Wszystkie nazwiska były przekreślone, ale on nie czuł ulgi, bo to nie było zakończenie. To był dopiero środek drogi. Jego córka wciąż nie mówiła, wciąż bała się światła, wciąż drżała na dźwięk męskiego głosu, a on wciąż czuł ten sam ogień w środku. Zemsta? Może. Ale teraz chciał czegoś więcej. Igor, powiedział, daj mi nazwiska tych, którzy ich kryli. Kiedy Dawid zamknął listę trzech głównych sprawców, nie poczuł ani ulgi, ani satysfakcji. Zemsta była tylko początkiem. Prawdziwa rana tkwiła gdzie indziej, w świadomości, że cała ta tragedia mogła zostać zatrzymana, gdyby nie milczenie innych, świadków, znajomych, sąsiadów, ludzi, którzy wiedzieli i nic nie zrobili. Igor, jak zawsze, był krok przed nim. Pamiętasz nauczyciela z technikum, tego od WF-u? Zapytał pewnego wieczoru. 2 dni przed napaścią Wiktoria poszła do niego i powiedziała, że boi się wracać do domu, że ją śledzą, a on zignorował. Powiedział, żeby nie panikowała i wróciła na lekcję. Dawid milczał przez chwilę, ściskając dłonie tak mocno, że aż zbielały mu knykcie. Już nie chodziło tylko o chłopaków. Chodziło o system, o dorosłych, którzy powinni chronić, a zamiast tego wybierali wygodne milczenie. Tomasz Żurawski, lat 52, były zawodnik, nauczyciel wychowania fizycznego, od lat znany z tego, że nie wtrąca się w sprawy uczniów, nie robi dramatu z głupich plotek. Typowy trener, który wolał przymykać oko, niż zgłaszać coś do dyrekcji. I właśnie dlatego był teraz celem. Dawid nie chciał go skrzywdzić fizycznie. Wiedział, że to nie miałoby większego sensu, ale chciał go złamać inaczej. Moralnie. Wciągnąć w konfrontację, która go zniszczy. Pod szkołą pojawił się o świcie, gdy Tomasz jeszcze zaspany wychodził z auta.
Pamięta pan Wiktorię Nowak? Zapytał spokojnie, blokując mu drogę. Mężczyzna cofnął się, zmieszany, próbując zrozumieć, z kim ma do czynienia. Kim pan jest? Jej ojcem. Tomasz zbladł. Chciał coś powiedzieć, ale Dawid był szybszy. Wiedziała, że coś się dzieje, próbowała powiedzieć, a pan ją odesłał. Wróciła na lekcję, a potem już było za późno. Ja nie mogłem wiedzieć, ale mogłeś zapytać, mogłeś słuchać. Mogłeś nie być ślepy. Nie uderzył go, nie krzyczał. Po prostu odszedł, zostawiając nauczyciela z tymi słowami, które będą go prześladować przez resztę życia. Kolejna była sąsiadka z klatki Wiktorii, Halina Maj. Emerytka, która uwielbiała plotki, ale nienawidziła odpowiedzialności. To ona widziała, jak trzej chłopcy zaczepiali Wiktorię pod blokiem. To ona słyszała, jak ktoś krzyczał na klatce, ale nigdy nie zadzwoniła na policję, bo to nie jej sprawa. Dawid usiadł na ławce naprzeciwko jej balkonu. Czekał godzinę, aż wyjdzie wyrzucić śmieci. Kiedy się pojawiła, spojrzała na niego i od razu zamarła. Znała tę twarz. Widziała ją kiedyś. Na zdjęciach, które córka pokazywała z dumą. Ojciec. Teraz ten ojciec patrzył na nią bez cienia emocji. Zawsze była miła, grzeczna, taka spokojna dziewczynka. Powiedziała jakby na usprawiedliwienie. Dawid tylko skinął głową. Ale jak się zaczęło dziać coś złego, nie zadzwoniła pani po pomoc. Myślałam, że to dzieci się wygłupiają, że może przesadzam. A teraz? Teraz się wstydzę. Nie musiał mówić nic więcej. Odwrócił się i poszedł. Kobieta stała jeszcze długo z siatką w dłoni, nie potrafiąc się ruszyć. Tego wieczoru Dawid wrócił do mieszkania Igora. Na stole leżały nowe wydruki, dane dwóch policjantów, którzy przyjęli zgłoszenie od Wiktorii i nic z nim nie zrobili. Dwóch dorosłych mężczyzn, którzy mieli wszystkie narzędzia, by zareagować, ale nie zareagowali. Chcesz ich? Zapytał Igor. Dawid spojrzał na zdjęcia. Poczuł gniew, ale też zmęczenie. Nie dzisiaj. Dziś wracam do córki. Bo teraz wiedział, że walczy nie tylko z oprawcami, walczy z całym systemem milczenia, a to była wojna, która dopiero się zaczynała.
Dawid wiedział, że to już blisko końca. Lista winnych była niemal kompletna. Trzej oprawcy, milczący dorośli, obojętni sąsiedzi. Ale był jeszcze jeden, ten, o którym długo nie chciał myśleć. Ten, który najbardziej go zawiódł. Sam Dawid. Siedział nocą w kuchni, patrząc przez okno na ciemne podwórko. Obok na stole leżał stary telefon komórkowy, cały popękany, zaklejony taśmą. Należał do Wiktorii. Od tygodni nie miał odwagi go uruchomić. Bał się tego, co może tam znaleźć. Ale tej nocy coś w nim pękło. Włączył go. Migotanie ekranu, dźwięk startu. Potem powiadomienia. Dziesiątki wiadomości, z których większość już znał, ale jedna, jedna była inna. Głosówka. Ostatnia nagrana na 2 dni przed tragedią. Tato, wiem, że masz dużo na głowie i nie chcę cię martwić, ale chyba ktoś mnie śledzi. Nie wiem, może mi się wydaje, ale czasem się boję. Nie wiem, co robić. Może przesadzam, ale gdybyś mógł, zadzwoń albo napisz. Kocham cię. Głos był spokojny, ale dało się wyczuć niepokój. Lęk w tle. A on nie odpowiedział. Był wtedy za granicą, załatwiał sprawy. Przesunął wiadomość, przeczytał, odłożył na później. To później nigdy nie nadeszło. Znasz to spojrzenie? Zapytał Igor, gdy Dawid opowiedział mu o wiadomości. Jak patrzysz w lustro i widzisz tam nie człowieka, tylko wyrzut sumienia? Dawid nie odpowiedział. Czasem najgorszy wróg to nie ci, którzy uderzyli, tylko ci, którzy nie podali ręki, kiedy trzeba było. Postanowił pójść na cmentarz. Nie w rocznicę, nie w święto, ot, zwykły dzień. Przyniósł tulipany, jej ulubione. Usiadł na ławce obok grobu. Cisza otulała go jak koc. Przepraszam, mała, powiedział. Myślałem, że cię chronię, trzymając się z dala. Że jak nie wrócę do starego życia, to będziecie bezpieczni. Ale chyba to nie tak działa. Długo siedział w milczeniu. Ludzie przechodzili, ale nie zauważali go. Był tylko kolejnym ojcem na cmentarzu. Wieczorem Dawid zapalił wszystkie światła w mieszkaniu. Czuł, że zbliża się coś ważnego. Ostatni krok, nie zemsta, zamknięcie, telefon zadzwonił, numer nieznany. Pan Dawid Nowak? Zapytał głos. Tak, dzwonię z komisariatu. Chciałem tylko poinformować, że trzej zatrzymani w 1900 sprawie, tej tragicznej sytuacji z pańską córką zostali dziś oficjalnie oskarżeni.
Proces rusza za miesiąc. Dziękuję, powiedział tylko, ale nie czuł ulgi, bo to nie prokurator, nie sąd i nie wyroki miały przynieść ukojenie. To coś innego, coś głębszego. Przebaczenie? Może kiedyś. Wrócił do mieszkania, gdzie na stole wciąż leżał telefon córki. Przesunął palcem po ekranie. Odtworzył ostatnią wiadomość jeszcze raz, potem jeszcze raz i jeszcze, ale tym razem nie płakał. Spojrzał przez okno. Gdzieś tam, za tymi murami, byli jeszcze inni ojcowie, inne córki, inne historie, które mogłyby się skończyć jak jego. Nie zamierzał pozwolić, by to się powtórzyło. Nad Warszawą zapadła szara, poranna mgła, kiedy Dawid wstał z łóżka po raz pierwszy bez bólu w klatce piersiowej. Było coś innego w powietrzu, nie ulga, nie spokój, ale pewnego rodzaju zawieszenie. Jakby wszystko to, co musiało się wydarzyć, już się wydarzyło. W kuchni, gdzie jeszcze niedawno roztrzaskiwał filiżanki w złości, teraz parzył herbatę. Cicho, bez pośpiechu. Odłożył pistolet do szuflady. Nie dlatego, że czuł się bezpieczny, ale dlatego, że nie chciał już być tym człowiekiem. Przy stole czekał Igor. Ostatni raz. Miał torbę spakowaną, dokumenty, fałszywy paszport. Jesteś pewien? Zapytał. Jestem. Koniec z tym. Igor kiwnął głową. Wiesz, że zawsze możesz. Wiem, ale muszę to zrobić po swojemu. Tego dnia Dawid odwiedził szkołę, do której chodziła Wiktoria. Nie miał tam czego szukać. Nikt go nie znał, nikt nie pamiętał, ale musiał zobaczyć to miejsce. Raz jeszcze. Usłyszeć dzwonek, poczuć zapach kredy. Przez chwilę stał oparty o ogrodzenie i słuchał śmiechu dzieci. Jedna z dziewczynek, podobna z daleka do Wiktorii, spojrzała na niego i uśmiechnęła się lekko. Nie odwzajemnił uśmiechu, ale w sercu coś się poruszyło. Potem poszedł na komisariat, sam, bez adwokata, bez planu. Chciałbym złożyć zeznania, powiedział dyżurnemu. Policjant podniósł brwi, ale skinął głową. W jakiej sprawie? Dawid usiadł, spojrzał mu prosto w oczy. W sprawie trzech ludzi, których pobito 2 tygodnie temu i w sprawie jednego, który nie przeżył. Przez następne 2 godziny mówił, nie oszczędzał się, nie wybielał, mówił prawdę, tak, jakby to była ostatnia rzecz, jaką miał do zrobienia. Wyszedł z komisariatu wolniejszy.
Wiedział, że to nie koniec, że będą konsekwencje, ale nie uciekał. Nie tym razem. Wrócił do mieszkania. Zapalił znicz w oknie. Jeden. Dla niej, dla Wiktorii. Nie było mszy, nie było wieńców, nie było łez na pokaz. Była tylko pamięć. Cicha, jak ten płomień. Telefon zadzwonił późnym wieczorem. Adwokat. Policja mówi, że jesteś ich głównym świadkiem. Że dzięki twoim zeznaniom rozbili grupę, która od miesięcy terroryzowała dzieciaki. Mówili, że uratowałeś im robotę. Nie dla nich to zrobiłem. Wiem, ale to nie zmienia faktu, że jesteś wolny. Cisza po drugiej stronie była pełna znaczenia. Dawid zamknął drzwi na klucz. Spojrzał na siebie w lustrze, z bliznami, siwizną, pustką w oczach. Ale też z czymś nowym, z cieniem nadziei. Nie był już tym samym człowiekiem, który wychodził z więzienia z przysięgą, że zostawi wszystko za sobą. Ani tym, który wracał do przemocy, kiedy przyszłość jego córki była zagrożona. Był kimś pomiędzy. Kimś, kto zna cenę zemsty, ale też wagę milczenia. Położył się na łóżku, spojrzał w sufit i po raz pierwszy od wielu miesięcy zasnął bez koszmarów.